Wiara w Jezusa, prawdziwa wiara nie ma nic wspólnego z religią. Jest tak, że od dwóch tysięcy ponad lat świat tak bardzo wykrzywił prostą Ewangelię, która samie, sama w sobie znaczy dobra nowina, że ludzie stali się religijni. Stali się tak religijni, jak za czasów Jezusa byli religijni Żydzi, którzy zresztą wtedy go ukrzyżowali. Dlaczego? Dlatego, że to, co mówił Jezus, nie zgadzało się z tym, co mówiła ich ówczesna religia. I dziś jest tak samo. Wstań i głoś prostą prawdę o Jezusie, a religia będzie cię też za to potępiać, bo będzie to niezgodne z tym, co wytworzyła religia. Ale Jezus to nie był religijny człowiek. Nigdy nie był religijnym człowiekiem. On przyszedł i mówił, królestwo moje nie jest z tego świata. A religijni się zastanawiali, jak go pojmać, jak go zabić, a później jak go ukrzyżować. On mówił, przyszedłem wam pokazać Ojca, a religijni mówili do niego, bluźnisz. Zobaczcie, i teraz jest tak samo. Ludzie myślą, że bycie religijnym człowiekiem jest tym samym z byciem wierzącym, ale tak nie jest. Czasami podchodzą do mnie ludzie i mówią, no wiesz, ja też jestem wierzący. Ja mówię, super, a jak wygląda twoja relacja z Bogiem, w którego wierzysz? No ochrzcili mnie, gdy byłem dzieckiem i czasem chodzę do kościoła. Ja mówię, czy ty z innymi ludźmi też masz taką relację, że spotkałeś go gdzieś tam kiedyś, jakiś rytuał był zrobiony i od czasu do czasu tak jakoś wpadniesz, żeby zrobić coś tak samo? Mówię, to nie jest relacja z Bogiem. To jest rytuał, jakaś nauka, którą ci przekazano przez pokolenia i jeszcze ci mówią, że Bóg tego od ciebie oczekuje.